To czwarta niedziela Dnia, niedziela Paschy. Zobaczcie, jak wczoraj poza wczoraj tylko było woskreszenie, tak obrazno każu, czy przeżywali długi czas może Wielkiego Postu, jeśli o w nas te słowa, pisnie, Alleluja, znaki Paschy i już z tego czasu, tych 50 dni, bo Zawerszenia Wielkiego w naszej tradycji Pięćdziesiątka, zisłanie Świętego Ducha, kiniec ale tak naprawdę tylko początek. O tak, Cerków nas wczyt, pokazuje, że so, zesłanie to początek, narodzenie Cerkwy, narodzenia wszystkiego. Ja dużo zawsze lubię Wielki Dzień, bo on dużo związany też jest z przyrodą. Tak? My widzimy, jak wszystko zeleni jaka, jaka, no, prosta krasata, Ty wychodzisz z ranku, kolej się maszyn, może tak, nie ma aktywnych, jak przekrasne jak ptice, nawet tu w centrum śpiewają, ce, jaka to krasata, co wse se pobaczy Ty, i dywuwa się, bo każdy, ja myślę, że też prekrasno rozumie, z a co w kto nam co też daje. Ja czuł taką historię, taki biblist, Otec Chrostowski rozkazywał, co dużo taki znakomity biblist, dużo często organizuje polownictwo do Zemli Światowej. I tam zawsze dużo czy bo u niego super znania, Biblia, to znajcie, z zakrytymi oczami może czytać, wse znaje każde słowo. Ale on rozkazywał, kiedyś pojechał w polownictwo z niezroczymi. I on sam później kazaw, no jak to polomnictwo, czy jakaś ekskursja no wsi, na prawo, na lewo, widzimy się, słuchamy tam historii, czy czytamy, a, a spróbuj wyjaśnić niezręcznym, że tu Weflejem, że tu Nazaret, że tu Kana Galilejska. No wszystko trzeba tak w detalach jakby rozkazywać. one muszą wszystko dotrchnąć, wtedy jakby powierzyć, jak dotrchnął, czy chrestaczy. czy czy stupieńka, czy jakiegoś chramu, no to dziwony, jakby no wierują, poczuli, pobaczyli, ja do dotrchnął, ja be wrze znają. I kazał otec Chrostowski, że co było dużo, taka no ważkie polownictwo, bo no prosta, jakby 24 godziny trzeba było choworyty, cały czas choworyty, wyjaśniać. Ale same ciekawe, kiedy one wrze wróciły do, do Warszawy i kiedy czy tam zaznaczyli tych swoich, i każe ojciec Chrostowski jak no, nie można tego nie było poczuć jak tam wielka radość, się dzieci tam człowiek, żinka, baćki tych niezręczych kto, kto za kim tam przyjechał ale każe jedna niezręczna e, mama tak niezracza mama jaka narodziła się niezręczna i doczka przyjechała za nią i tam mama mama no jak jak polomnić słuchaj cudowa Чудо, а що найбільше тебе доторкнуло? Мові, слухай, найбільше в Галілеї ця зелень мене доторхнула. Незряча людина, зелень мене доторхнула. Оце все якби і побачити, і в своєму житті. так? Не тільки о, всі знаємо, все все розуміємо, але і що це все якби побачити. Так? Мяти цю таку, знаєте, Може дитячу, інфантильну, навіть дуже часто таку радість цього всього. Дивуватися. Так як один містик говорив, що після смерті будемо всі дивуватися, що о чому я це не побачив всього, чому не повірив да? Чому? Отак будемо, так містик один каже нашої церкві. І сьогодні радість неділі доброго пастиря. Завжди четверта неділя, кожного року там корот, коротший фрагмент. Ewangelii dołwchey zależy, ale zawsze czytając te ewangelie od Świętego Jana i co czujemy pro niepastyrja, ale zrazu jak nas dotorchaje słowo pro dobrym ho O to zrazu ja myślę, że my czujemy, jak za tym słowem też idę, no dużo wielka była chodać, że Jezus jest dobrym pasterią, takie porównanie, może czujemy to, może nie wyczujemy do końca cioho. my to Charkiwianie, my to żyjemy w chorodzie w mieście my nie fermery. my tam może nie znamy tych wszystkich takich dobrych też i momentów jak ktoś tam żywe, może w seli, ale jak ta kartyna też jak no dużo, to też i pokazuje tu, tu nie jest rzecz taka, że zależność, że ja jak Wivca to że nie umiję, nie rozumiem. Nie, my wsi dobry. Tak jak nam się сьогодні drugie czytanie, że będziemy podobni do Niego, jak Bóg przyjdzie tu drugi raz na ziemię. To, to super poczucie że ja, ja będę budu podobny do Boga. Nie tylko ja podobny do mamy, do tata, czy jestem podobny? Ale że każdy z nas jest tak stworzony, że każdy z nas podobny do Boha, chociaż nasz 6 miliardów tu na ziemi. ktoś bliski Bocha, ktoś daleki wid Boha. Satana nam cały czas tam szepty dwóch, że nikt z nas nie, nie dla Boha, że my podobni, że my tylko pachani, a Boch nam coś cały czas drugowo nie tylko każe, ale daje nam prawdę naszego życia. I pierwsza rzecz, jaki dobry pastor robi dla nas, to pierwsza rzecz, co nasze życie. Bóg zachyszczaje nasze życie. To jest pierwsze jakieś zawdanie dobrego pastyria. O taką, że próbując, czy butydeś w górach, w Karpatach, kiedy zawsze jest i ten pastor i prekrasne. Kartyna przyrody, sabaka, który biegają, i ta wielka turbota dobrych żeby żeby moje życie. Ja myślę, że każdy z nas, darzy i dzisiaj, chociaż my może brali udział w różnych też i wydarzeniach życia, i ktoś blisko był i daleko, od jakichś momentów dobrych i pachanych, ale ja myślę, że każdy z nas dzisiaj, na naprawdę mocno może powiedzieć, że Bóg zachyszczaje moje życie. Bo i czuł, i widział. Jest ja także, może, tutaj pośród nas i wojskowi z frontu, którzy przyjechali na modlitwę. Oni też dużo blisko różnych wydarzeń, różnych kartyn, Ale pierwsza rzecz, że Bóg chroni moje życie że ja co mogę dzisiaj takoż i ty i ja możemy dzisiaj świadomie skazać jak jak Bóg zachęca jak Bóg no, w taki no silny sposób takoż i daje to tobi właśnie i życie i to duchowne i co fizyczne i może takoż ostatnie dni też silno tobi co pokazują że plany planamy ale na ile wiara, która suprowodzuje, jaka, jaka prowadzi mnie do Boga, to mogę też dzisiaj świadomie powiedzieć, że Bóg zachyszczaje moje życie. I tobie tego też życzę dzisiaj, aby był w ten moment, nie tylko, że czegoś pragnął, czegoś cały czas potrzebuję, czegoś mięj cały czas potrzebuję. Taki jeden święcznik, który zajmuje się potrzebującymi, bezdomnymi i mówi, że niktos z nas nie jest tak biedny, żeby nie dał ty ze swojego życia i na stilkie żeby coś nie otrzymałeś z życia. O tak win każe, da? nie nas stilkie biedny, żeby nic ocho nie mógł komuś dać. A dajże ostatnio o taka maluteńka podzia jak bezdomny ją otrzymuje, tam każe, że, że maleńka futbolka rubaszka że taka nieduża, czy można by coś tam utrzyma Ja wiem dobre to tam futbolka, rubaszka i coś i i dobre. Przygotowali wolontery na, na drugi dzień, prynościa tiomu, taki wdzięczny, bred, na cie, taki szczęśliwy, jego rozmiar, rozumiecie, a kiedy I za dwa dni przychodzi, swoją odzieżu jaką miał to di, poprasowana, ja wiem. Tyż bezdomnej wiosce wse można weryszyty. I bezdomny jaki Przynosi wse, poprasowane, czyste, o czym może komuś przychodzić Dobry paster nie tylko zachyszczaje, nie, nie, nie tylko zachyszczaje nasze życie ale dobry paster znaje też nas. Ocesjo wodni de kilka razy ich tak synno zbuczało takoż w Ewangelii, że znaje. Jakby tako spróbować, o każdemu da daty zaraz ruczku, papier, a napyszy koho ty znajesz w swojemu życi. No napiszę zaraz. No dobra, mamę znaju, syna znaju, koho tam znajesz, i szo padruszkę znajesz. No tam de kilka może ludaj znaju może. Ale jak Boże Słowo nam każe, ten kto znaje to, co i kochaje. To jest coś na bardzo chlebiższe, że tylko ja kogoś znaję, Wasia, Pietia, Swietka, że kogoś tam z po imieniu ja znaję. Dobryj Pastor Jezus Chrystus nam każe właśnie, że On znaje, to kto kochaje. Kochaje. I jak kochaje Liturgia nam też pokazuje, że kochaje, bo był rozpiaty za każdego z nas. O tak Jezus Chrystus nas kochaje. Taką ma miłość. tak, tak strażdaje za mnie, za ciebie. Tak jak Rawa z Rawem mówił i Rawa pyta, czy ty mnie lubisz, kochasz? Tak, ty co, z wisną ciebie lubię, kocham. Ty, jeszcze nie narodziłeś się, to bym kochał. I kochajesz mnie? Tak. To czemu ja strażdaję, a to ty strażdajesz? Da? Ten, kto znaje, to kochaje i za niego gotowy i strażdaty. tak jak moja mama obraźno czy da? Ja budu chwority kto bilse strażdaje. Ja czy mama? Mama. Mama będzie bilse strażda, bo kochaje. Kto będzie tam kredyt spłacił, kto będzie tam serobyty robił dla Drug twój będzie tam sprzedawać maszynu, bo masz Borch, Nie, a mama sprzeda swoją maszynę czy apartament, bo kocha. Dobry pastor znaje i kocha. I o te słowo nas dzisiaj dotorchaje, że dobry pastor zachyszczaje, zna i to tak znajesz, że kocha każdego z nas. I ta Ewangelia nas dzisiaj współprowadza, żeby wyznać wiarę w Jezusa Chrystusa.